Hejka, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest Wielkanoc i życzę Wam wesołych świąt. Hola, hola, przecież dzisiaj pokazuję Wam moje prezenty wielkanocne. I jeszcze chciałam powiedzieć, że ja moje prezenty dostałam wcześniej, tylko dzisiaj dostałam ubrania. Ech, tylko że mam je na sobie i dostałam stertę ubrań właściwie, ale jedne są w praniu, ale nieważne. No, no i to jest część pierwsza, bo jeszcze dostałam jednego pet shopa z tym pokoikiem od dziadka, ale po prostu on jeszcze nie dostał wypłaty, także po świętach pójdę, także nagram część drugą. Okej, no to zaczynamy. Pierwszym prezentem jest, tak, ten króliczek, z nim był shopping, właśnie jest to króliczek, którego nazwała Mikaela. A dodatkiem było, właściwie to był, była taka właśnie marchewka. Yy, I ją możemy właśnie do, wczepić do łapki króliczka. O tak. Okej, teraz przechodzimy do następnego prezentu. A nim jest, chyba wiecie co. A nim jest właśnie, a nim jest właśnie ten y, zestawik. Okej, a więc to jest ta cukiernia jakby. Jakby cukiernia. No właśnie tak wygląda. Ja po pudełku zrobiłam domek, ale to pokażę na końcu filmiku, jak będę pamiętać. Tu właśnie jest samochód, dodatki, babeczki. Pierwsza to jest taka różowa, potem taka czekoladowa. Okej, a więc takie babeczki. Teraz przejdziemy do dalszych rzeczy, które były w tym zestawie. Figurka. Jest to kot Sugar. Bardzo mi się podoba. Tak oto wygląda. Jest to kotek. Tak. Ma dziurkę. No i samochód. Każdy go chyba zna. Tutaj się wrzuca te babeczki. One tutaj z tego wypadają. Dobra, to przejdziemy już do kolejnego. Yy, Właśnie jak mówiłam wcześniej, dostałam też ubrania. Dostałam spodnie, które mam na sobie, koszulkę. Dostałam jeszcze jedne gatki, które są w praniu, bo wczoraj miałam założone, no to wiecie. No i parę innych ciuchów, które za chwilę Wam pokażę. Dostałam takie spodnie oraz taką koszulkę.
Tak. Taką koszulkę. Dobra, teraz przechodzimy do kolejnych rzeczy. A więc tak, takie getry w takie gwiazdki. Ja Wam je pokażę, jak wyglądają. A i chciałam jeszcze dodać, że wszystkie ciuchy są z Pepco. Tak, tak właśnie wyglądają te getry. Taką bluzkę, ona jeszcze właśnie ma metkę. I tu kosztowała, jak widać, dwadzieścia złotych. Spodnie chyba te moje, te też chyba, a bluzka chyba ta, co mam na sobie, to dziesięć. Z tyłu jest zwyczajnie szara. I tu jeszcze mam taką bluzkę. Z tyłu jest różowa. No, to moje wszystkie prezenty. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. To to by było wszystko. Pa! A, i jeszcze miałam pokazać ten domek, który zrobiłam dla Sugara. A to, a to pokoik mojego drugiego petka. To już by było wszystko. Pa!